Masz.
Nie dziękuję.
Zjedz, zjedz.
Nie dziękuję.
Zrobić ci herbaty?
Powiedziałem, nie dziękuję. A czemu pan taki miły? Pana kolega nie był. Pan się mnie boi?
To nie jest kwestia, czy ja się ciebie boję, czy się cię nie boję. Ja po prostu myślę, że wasza matka wam zrobiła krzywdę.
Ta suka zrobiła krzywdę Grześkowi.
Jaką krzywdę?
Pan był u mnie w domu? Widział tą rodzinkę? Ja nawet chciałem się stamtąd wyprowadzić, tylko brat by został. A te darmozjady nieroby wiecznie tylko te pier... pieski przeprowadzali. I te pieski ujadały, sikały i srały. Jak to długo można było znieść? Dzień, tydzień? Wszyscy tam są pierdolnięci, tylko ja jeden jestem normalny.
Nie no, w sumie tak, tak, tak. Ale dlaczego wyście ją, ją zabili? Nie, nie, nie mogliście się wyprowadzić?
Ja to przynajmniej jestem nauczycielem angielskiego i robię coś pożytecznego. A ta cała pierdolona rodzinka co? Hoduje karaluchy, opierd... się ogląda jakieś telenowele w telewizji. Grześka było mi szkoda.
No a po co zamontowałeś te y, zamki w drzwiach?
Bo suka nas rozdzieliła. Musiałam coś zrobić. Wiecznie mu trajkotała, że mam na niego zły wpływ.
Nie dało się jej przetłumaczyć?
Tej kur... coś przetłumaczyć? Wszystko wpuszczała jednym uchem, a wypuszczała drugim. Ja przez pół roku musiałem ją prosić, żeby puściła mnie do Zakopanego na trzy dni.
No.
I w końcu dopiąłem swego. I tam dotarłem do młodego i niestety przekonałem go, że trzeba starą zapierdolić. Albo, albo, albo wóz, albo przewóz.
Jak? Jak?
Normalnie, wiertarką. Ojciec ma Boscha.
Ale jak wiertarką?
Normalnie wpierdolić w szyję wiertarkę, wrz, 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 raz, drugi, trzeci. Akurat stary miał fajne nasadki, pomogły.
No. Już? Kobieta wariuje od dwóch dni, tobie to zajęło dziesięć minut. Dziesięć minut! Bo, bo ten debil myśli tylko o tym, żeby wyglądać jak Rutkowski. No. I spił się. I gdzie był?
No a jakżeście przy siostrach matkę do pokoju ściągnęli?
Po prostu po poprosiłem, żeby pomogła mi w lekcjach. Po trzech dniach zaczęło śmierdzić i nie można było wytrzymać.
Nie mogliście otworzyć okna?
Otworzyliśmy, a wtedy jeszcze gorzej śmierdziało. Musieliśmy się wynieść. Głównie Tomek chciał, tylko on miał nóż. I ja próbowałem, nie miałem tyle siły, tylko kawałek skóry uciąłem, jak zostało.
Rura weszła do pokoju, od razu zaczęła się awanturować. To co miałem zrobić? Rzuciłem się na nią, zacząłem się z nią szarpać. Siostry były w pokoju, ale jak zwykle nie reagowały. Szarpałem się, szarpałem się, szarpałem się, w końcu się wkurwi. Wziąłem klawiaturę, raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, przypierdol po łbie i za jedenastym razem zamilkła.
I potem jej ten łeb obciąłeś.
Tak, miałem taką przyjemność, obciąłem, ale nawet pod koniec były problemy z nią. Jeszcze z tym kręgosłupem to pół biedy, ale te mięśnie karku, kur... jak jakiegoś geparda, nie wiem, rysia, chuj wie, u jakiegoś słonia. No ale udało się, na całe szczęście.
On trochę się trochę przyłożył?
Przyłożył się. Zauważył, że został kawałek skóry na szyi. Wziął nóż, odciął, a mi się to spodobało.
Ty, na czym żeście ją do tej szafy wepchnęli?
A co, miałem się przemęczać? Miałem ją znosić na dół? Jak ja i tak byłem już zmęczony i miałem już tego serdecznie dość? Łatwiej włożyć łeb do folii i schować w szafie, prawda?
No ale jak? No myślałem, że w tej szafie, że co, że ją korniki ją wpieprzą, co? I nikt się nie, nie, nie domyśli, a potem tylko kości przecież wyniesiesz?
Tak, tak, właśnie myślałem, że nikt nie dojdzie.
Dlaczego?
A kto by uwierzył, że syn zabił własną matkę? Pan by to zrobił? Pan by w to uwierzył?